W studiu Trójki Agnieszka Kobus-Zawojska, wioślarka, olimpijka, srebrna i brązowa medalistka Igrzysk Olimpijskich. To także warto nadmienić. Dzień dobry, Agnieszko.
Dzień dobry.
Oj, jak miło się od razu zrobiło w studiu. Tutaj czuć już y, wagę tych medali, a na twoich przedramionach tatuaże. Zapytam o ten na lewym przedramieniu, kółka olimpijskie, bo widziałem wielokrotnie na, na ciałach olimpijczyków ten tatuaż i zastanawiam się, czy w, w waszym środowisku to jest tak, że tylko olimpijczyk, uczestnik igrzysk może sobie taki tatuaż zrobić, bo jak się nie było na igrzyskach, a się zrobi, to kompletne faux pas.
Mhm. E, Myślę, że olimpijczycy robią takie tatuaże, no bo wiadomo, to jest wielka chwila, wielkie wydarzenie i coś, o co walczymy całe życie. Niemniej jednak, jakbyś miał ochotę, możesz sobie zrobić. Znam sportowca, który nie był na igrzyskach, a ma takie kółka olimpijskie wytatuowane. Nie do mnie to pytanie, dla mnie to było... Ja sobie powiedziałam, że po zdobyciu medalu zrobię ten tatuaż, bo mam kilka tatuaży na swoim ciele i rzeczywiście są one symbolem czegoś, a nie po prostu, bo mi się podobają.
Mhm.
Taką mam po prostu taktykę. No i wytatuowałam sobie te kółka olimpijskie, trochę takie niedokończone, one są przerywane. Wynikało to z tego, że po prostu to było niedokończone dzieło, był brązowy medal w Rio, liczyłam na lepszy dalej, no i to po prostu mnie też tak motywowało.
A, okej. Jeszcze było srebro w Tokio, cztery, no pięć lat później de facto i ten drugi tatuaż to już jest Nike, bogini zwycięstwa, z awersu bądź rewersu medalu olimpijskiego każdego.
Mhm. Tak. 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 Każdy, każdy medal olimpijski letnich Igrzysk Olimpijskich właśnie ma tam tą postać bogini zwycięstwa Nike. No i to nie ukrywam, że ściągnęłam ten pomysł od koleżanki z osady, Joanny Chętki, która chciała sobie to wytatuować po, po igrzyskach w Rio, ale tak się zabierała, tak się zabierała, nie zrobiła tego i ja ściągnęłam po niej, ona nie ma.
Mhm.
<laughs> Ja mam, myślę, że nie jest obrażona, bo się przyjaźnimy do teraz i właśnie to jest fajne w sporcie, ale no to też jest dla mnie taka pamiątka i szczerze powiem, że nawet mi się to bardziej podoba niż te kółka olimpijskie, bo jest inne i takie dla mnie troszkę bardziej wyjątkowe może.
No i ma zwycięstwo w nazwie, to też jest troszkę, troszkę bliżej.
Tak, to prawda, to prawda.
Same kółka to idea olimpijska wystartować. No co to jest wystartować, ale...
Ale wiesz co, ja przepraszam, że ci przerwę, jak mówiłeś o tym wytatuowaniu kółek, czy ktoś, kto nie był olimpijczykiem, może?
Mhm.
No może, bo umówmy się, każdy z nas ma swoją olimpiadę.
No tak, to jest <laughs> bardzo ładne hasło. Mamy Dzień Olimpijczyka. Ty mówisz o przyjaźni. Ja sobie myślę, że, bo nie byłem na igrzyskach, także jako dziennikarz, podpytywałem troszkę Darka Urbanowicza, który już na igrzyskach bywał, o tę atmosferę, ale także muszę zapytać ciebie, no jak to jest z tymi, z tą atmosferą wioski olimpijskiej?
Mhm.
Mnóstwo legend, historii, a dzisiaj mówimy wprost i naprawdę to jest super, tam jest świetnie przebywać, czy to jest wkurzające miejsce pełne gwiazd sportu, które obnoszą się, brody mają gdzieś wysoko pod niebem?
Jest super, fajnie. Jak masz Daleko do startu, że tak powiem. Przed startem, no to czasem trzeba po prostu pobyć samemu ze swoimi myślami i się ucieka trochę od tych skupisk ludzi, bynajmniej ja tak mam, każdy z nas jest inny, więc nie mogę mówić za każdego. Ale wtedy jakiś spacerek w samotności z boczku jak najbardziej dla mnie wskazany, no bo po prostu no jest duży stres i, i tak.
Wyciszyć się trzeba.
Ale no nie ukrywam, że jak zobaczyłam na Igrzyskach Olimpijskich na stołówce Allyson Felix, która dla mnie jest taką wspaniałą inspiracją, jeżeli chodzi o kobiety w sporcie, no to jak wychodziła z tej stołówki, to odrzuciłam talerz i zaczęłam biec, byleby zrobić z nią sobie to zdjęcie. Mam zdjęcie z nią, myślę, że to jest fajna pamiątka dla mnie z igrzysk, bo myślę, że nigdy nie miałabym okazji spotkać takiej, takiej osoby, albo pamiętam, jak w Rio byłam na starcie Usaina Bolta. To było coś niesamowitego, to były dreszcze, ponieważ była taka cisza na stadionie, a jak przebiegł, to po prostu no taki rumor.
No tak, wywoływał ekstazę Usain Bolt.
Tak, ja miałam ciarki, naprawdę. To było coś niesamowitego, to pokazywało, że to jest po prostu widowisko sportowe, ale rzeczywiście, no to jest sport, ta druga strona medalu, a nawet trzecia, jak, <laughs> jak jesteśmy w trójce, to jest to, że można spotkać tych ludzi, których się ogląda w telewizji, którzy też trenują, ale inne dyscypliny i myślę, że to jest fantastyczne.
<laughs> W, to w trójce.
Poza tym jest taka duża różnorodność na tych igrzyskach, naprawdę. Wszystkie kraje w jednym miejscu, nawet my jako Polacy mieszkamy w jednym budynku, wszystkie dyscypliny. No jak jadę na Mistrzostwa Świata, mieszkam z wioślarzami, którzy ich obecność czasem już mnie denerwuje, bo znamy się tak dobrze.
<laughs> No tak, za dużo, to jest zdrowo.
<laughs> Co za dużo, to niezdrowo, ale oczywiście to pół żartem, a pół serio. Ale tutaj mogę poznać wszystkich. Dla mnie fantastyczne było to, że po zdobyciu na przykład medalu w Tokio jest taka tradycja, że wszyscy olimpijczycy schodzą i gratulują medalistom. I jak ja sobie przypomnę, że na przykład bili nam brawo, bo my zdobyliśmy ten pierwszy medal dla Polski siatkarze, Bartek Kurek, który zawsze był dla mnie takim wow, no wielką inspiracją. Moja mama zawsze po prostu była nim zachwycona i jest. To mówię, wow, to jest coś wyjątkowego, że to jest taka rzeczywiście społeczność.
A właśnie taka, teraz z twoich słów wnioskuję o, o pewnej skromności i tym poczuciu, że mimo, że jesteś dwukrotną medalistką olimpijską, to masz także swoich sportowych idoli. A jak jest na co dzień bycie medalistą olimpijskim?
Mhm.
Ono się wiąże przecież, no oczywiście z zapisaniem w historii, zdjęcia w P K O L-u, w siedzibie i jakieś super, pewnie też pojawiają się różne graffiti na ścianach i tak dalej. No, ludzie rozpoznają na ulicy, jest tam jakaś emerytura olimpijska także. No, różne czynniki z tym związane. Czujesz się przez to jako olimpijczyk kimś troszkę wyjętym ze społeczeństwa, czy, czy nie ma takiego poczucia?
No nie, umówmy się, olimpijczycy o olimpijczykach, nawet nie o olimpijczykach, o medalistach olimpijskich. Ludzie pamiętają raz na cztery lata w przypadku sportów takich jak mój, czyli wioślarstwo, bądź jakieś inne dyscypliny bardziej e, niszowe. Oczywiście siatkówka, lekkoatletyka to są takie sporty, o których się bardziej pamięta. No ja nie jestem osobą popularną, że idę po ulicy i ludzie za mną biegną, ale niemniej jednak czuję się wyjątkowo, bo ja będąc małą dziewczynką pamiętam, jak oglądałam e, Otylkę płynącą w Atenach, e, wtedy miałam czternaście lat, więc nie taka mała, e, czy oglądałam moich kolegów, e, już kolegów, którzy zdobywali złoty medal w Sydney i w Atenach, e, więc dla mnie to było marzeniem i dla mnie to było coś wyjątkowego pojechać na igrzyska. Ja pojechałam, zdobyłam medal i oczywiście ten szum był przez trzy miesiące po igrzyskach do pół roku. Później to już jest tylko szum wśród ludzi, którzy interesują się sportem. No nie oszukujmy się, nie wszyscy interesują się sportem, a tym bardziej wioślarstwem, ale myślę, że no,
No, Krzysztof Łoniewski przekonuje, że dziewięćdziesiąt procent Polaków interesuje się sportem. Podobno ma na to dowody.
ale to w przypadku przegranej, kiedy trzeba powiedzieć, a trzeba było zrobić tak.
A być może, być może też. Mówisz o tym, że czasami to zainteresowanie twoją osobą, czy rozpoznawalność troszkę spada, a jak jest z tą drugą <laughs> stroną tego medalu w tym przypadku, czyli twoimi obowiązkami?
Mhm.
Medaliści olimpijscy, ja, ja głoszę taką teorię sobie od, życiową, mają pewne obowiązki.
Mhm.
To jest, stajesz się osobą publiczną, stajesz się osobą, która coś osiągnęła, role modelem, osobą, która powinna być wzorem. Czujesz taką odpowiedzialność do działania?
Tak, to na pewno. To na pewno. Myślę, że każdy olimpijczyk yy, czy medalista olimpijski, jak chodzi na spotkania z dziećmi, bądź bierze udział w różnych wydarzeniach, to powinien przede wszystkim pokazywać wartości, które w dzisiejszych czasach po prostu są zgubione moim zdaniem. Yy, Interesujemy się yy, rzeczami, które no, nie dają ni- nam nic poza rozrywką. I mnie to najbardziej przeraża w przypadku dzieci. Moi siostrzeńcy mi opowiadają o jakichś gwiazdach, których ja w ogóle nie znam. Są znani, bo są znani, a tak naprawdę zaraz skończy się tak, że yy, najmłodsi nie będą kojarzyć, kim jest na przykład Adam Małysz, kto, który jest po prostu ikoną i inspiracją i uważam, że o to wszyscy olimpijczycy powinni walczyć. O wartości, że sport daje po prostu bardzo dużo, uczy nas cierpliwości, ciężkiej pracy, ale przede wszystkim uczy nas szacunku do drugiej osoby. Ja rozmawiałam z inną olimpijką niedawno i powiedziała piękne słowa, że jej się nie podobało zawsze słowo rywalizacja. Współzawodnictwo powinni mówić olimpijczycy, bo rywalizacja kojarzy się z czymś takim, y, samo słowo y, z czymś gorszym, a współzawodnictwo pokazuje to, że rzeczywiście jest to szacunek do drugiej osoby, ale tak, każdy chce wygrać.
Okej. Czyli olimpijczycy powinni tak mówić, a dziennikarze, bo nie wiem, czy zmieniać teraz swoje przyzwyczajenia.
Yy, nie, na, nawyk, żeby zmienić, potrzeba czasu, więc tak wiesz, step by step, jak, jak w sporcie, step by step.
Po trochu, po trochu. Współzawodnictwo zamiast rywalizacji. Ostatnia kwestia, bo zbliżają się także te igrzyska w Paryżu, no i dowiedzieliśmy się, że mm, będą mieszkania dla złotych medalistów jako jedna z form nagrody.
Mhm.
I, i rozmawiałem już o tym z Markiem Kanią, panczenistą, ale zastanawiam się, jak jest, jakie jest twoje zdanie. Czy to jest dodatkowa motywacja, czy to może być jednak problem i przeszkoda w kwestii mentalnej, bo dostajesz się do finału, załóżmy, jakiejś konkurencji, masz możliwość zwyciężenia lub zajęcia drugiego miejsca i teraz nie jest to tylko różnica między byciem mistrzem a wicemistrzem, ale jest to też różnica między ważną kwestią w dzisiejszych czasach posiadania mieszkania, a nie.
Tak.
Podejrzewam, że są osoby, które, którym by to spięło nogi, mówiąc po sportowemu.
Na pewno, dlatego uważam, że sportowiec będąc na starcie nie może myśleć o tym, co go czeka, jak wygra, jakie nagrody, jakie pieniądze, jakie mieszkania, bo uważam, że po prostu nie wygra wtedy. I, i tyle.
Mhm.
My, będąc tymi y, osobami na starcie, musimy się skupić na tym, co mamy robić. No mówił tak właśnie wspomniany Adam Małysz czy Kamil Stoch, że trzeba się skupić na dwóch dobrych, oddanych skokach, a ja się skupiam na przykład na każdym pociągnięciu, mimo że jest ich całkiem sporo.
Tak, tak, tak.
Y, I uważam, że wtedy jak Wtedy jest szansa, że będę miała to mieszkanie, ale jak będę myśleć o tym przed startem, no to ja się nie skupię o tym, na tym, co mam robić, więc według mnie, kto będzie myślał <laughs> o mieszkaniach, no nie zdobędzie tego mieszkania.
Czyli skoro mówisz o tym, że pewne wartości należy przekazywać, to przełóżmy to na życie codzienne. Nie myślimy za szybko o efektach i o tym, co, jaką sławę zdobędziemy osiągając coś, tylko próbujemy do tego dojść po prostu.
Tak. Zdecydowanie tak i myślę, że trzeba się skupić na tych małych krokach, co robimy. W przypadku wioślarstwa jest to każdy pojedynczy chwyt podczas wyścigu, a w przypadku życia jest to każda pojedyncza czynność, która powinna nam sprawiać radość i tak po prostu uważam, ale oczywiście jak trenujemy, to czasem jak ma, jesteśmy zdemotywowani, to warto sobie przypomnieć, że o, walczę o medal, a może się trafi mieszkanie, ale żeby nie przesycić się tą myślą.
Dobrze, to w przypadku dziennikarza radiowego może to być na przykład zapowiedzenie kolejnej piosenki. Teraz będzie utwór Cień, a opowiadała o byciu olimpijczykiem Agnieszka Kobus-Zawojska. Bardzo dziękuję za to spotkanie.
Bardzo dziękuję.